Światłość wieku ista, niechaj mu świeci, niechaj mu świeci.
Prosimy usiąść.
Minął dzień i trzeba stąd odejść już. Dzisiaj znów zamknięte są drzwi na klucz, światła drżą już nocnych lamp, a drogę dziś do twoich dni może tylko ja dobrze znam. Jutro cię odnajdę wśród tylu miast. Będę szedł przez tyle niejasnych dróg, przez daleki kraj, ciepły od twoich ust, więc ucisz dziś.
Proszę Państwa.
Wszyscy dostojni przybyli goście, Eminencjo, księże kardynale, prowadzący to ostatnie pożegnanie wielkiego polskiego muzyka, wielkiego polskiego artysty, wielkiego polskiego idola, idola pokoleń, jak pisali niektórzy w ostatnim czasie. Żegnamy Człowieka, o którym śmiało można powiedzieć, że należy do wąskiego grona twórców polskiego rocka, polskiej nowoczesnej muzyki rozrywkowej.
W żółtych płomieniach liści brzoza dopala się ślicznie. Grudzień ucieka za grudniem, styczeń mi stuka za styczniem. Wśród ptaków wielkie poruszenie. Ci odlatują, ci zostają. Na łące stoją jak na scenie. Czy też przeżyją, czy dotrwają.
I ja żegnałam nieraz kogo i powracałam już nie taka, choć na mej ręce lśniła srogo obrączka srebrna jak u ptaka.
I ty żegnałaś nieraz kogo, za chmurą, za górą, za drogą. I ty żegnałaś nieraz kogo, i ty żegnałaś nieraz.
Wielka cisza w twych uszach, nie skrzypią tutaj drzwi. Wielka ciemność w twych oczach, nie możesz dojrzeć nic. Wielka cisza tu mieszka. Niechaj stanie zegar dziś.
Wielka cisza cię woła. Gdzie twój głos? Gdzie twój płacz? Gdzie twój krzyk?
Szanowni Państwo, teraz nastąpi obrzęd ostatniego pożegnania.
Tobie, Boże, polecamy naszego brata Jacka i prosimy Cię, Ojcze pełen miłosierdzia, odpuść mu grzechy, które popełnił z ludzkiej słabości, aby umarły dla świata, żył dla Ciebie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Niech aniołowie zawiodą cię do raju, A gdy tam przybędziesz, niech przyjmą cię męczennicy i wprowadzą cię do krainy życia wiecznego.
Szanowni Państwo zgromadzeni przy ulicy Krakowskiej, to jest skrzyżowanie z ulicą Skałeczną, oczekują specjalne autobusy komunikacji miejskiej, które nieodpłatnie przewiozą uczestników ostatniego pożegnania świętej pamięci Jacka Zielińskiego na cmentarz Rakowicki. Dziękuję.